Także witam, siema widzowie, hashtag Mazury to przypnę akurat me ukochane serduszko komentarzu, to zostanie akurat nagrodę jako serduszko, hashtag Mazury równa się serduszko komentarzu, jeszcze do tego napiszcie jakiegoś temata. To wtedy drugie serduszko zostanie w nagrodę, jak będziesz akurat aktywny i wygrasz moderatora. Powrót serii Polski Rolnik na mapę Mazury, bo 19 pograłem, a potem przerywałem, odechciało mi się, usuwałem save'a i postanowiłem akurat wrócić, naprawić i zostać jak najdłużej, po prostu żebym akurat tego nie zepsuł, żeby było starannie, żeby wam się podobało i żeby było ciekawie, bo kiedyś robiłem to w Farming Simulator 17, jakbym save'a nie stracił, bym miał wszystko zapisane, mody, save'y, wszystko na pendrive wrzucił, to do dzisiaj akurat bym korzystał, używał i oporowo całodobowo grał. I dzisiaj w odcinku będzie akurat przedstawienie maszyn, żeby widzowie zapoznali się, bo robiłem wczoraj ankietę, bo byłem akurat w pracy i takiego smaka narobiłem niam na Mazury, bo ponieważ to jest moja ulubiona mapa i ma tutaj fajny oczywiście krajobraz i klimat. I to mi się podoba i postanowiłem tutaj zostać, bo na Woli Zabiegowskiej mi się nie podobało, ze względu na to, że troszeczkę było pusto. A ja lubię pusto też, ale starymi maszynami grać. Takie 60, 30, bo bardziej akurat ten klimat pasuje. A widzowie mogą zostawić łapkę w górę, suba, komentarz. I zapraszam widzowie serdecznie do oglądania dzisiejszego odcinka Powrót Polskiego Rolnika i tutaj akurat widzowie zostanę jak najdłużej, postaram się taki challenge można sobie zaplanować. Jak się dotrzymuje się słowa, to trzeba dotrzymać, trzeba być na bieżąco dotrzymanym słowa, żeby było ciekawiej i fajniej. A dzisiaj prezentacja maszyn, żeby zapoznać się i gospodarstwa. Okej, let's go. Nie przedłużam, zostawcie łapkę w górę, suba, lecimy po 3000 subskrypcji. Dziękuję za oglądanie, za komentarze, za łapki w górę i za suba. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich widzów, którzy oglądają. Tutaj posiadam stanowisko do odpoczynku, bo tutaj można robić grillowanie w rytmie disco polo. A tutaj taki taras, można sobie wyjść na ogródek albo awaryjnie wyjść, jak tam drzwi się przesasnęły.
Karchera nie ma, bo trzeba pojechać do firmy Karcher i zakupić. Tutaj mamy, widzowie, kultywator. Będę maszyny akurat podczas tej rozgrywki na tej serii Polski Rolnik dokupywał maszyny. I wtedy przyjemnie będzie się na to patrzyło, jak się gospodarstwo się robi. Budynki nie będę niszczył, tylko maszyny. Zostawię tak jak jest, bo mi się podoba. Zróbmy takim stylu, że nie rozwijamy. Nie rozwijam akurat budynku, tylko maszyny dokupuję. Bo w realu znajdą się tacy rolnicy, co tak robią. Kultywator fajny, podoba mi się, bo miałem na Boczkowie powiększonym. I postanowiłem go wziąć, bo mi się spodobał, bo fajnie mi się nim się akurat oczywiście się grało. Siewnik do kukurydzy New Holland T7, 2011 rok produkcji, 170. Zostawiłem go, bo najfajniej akurat tutaj mi się spasował do polskiego rolnika, bo na Woli Zabiegowskiej kupywałem z transportem i odcinek akurat z tego nagrywałem. I możecie obejrzeć, jak ktoś jeszcze akurat tego odcinka nie obejrzał. Paleciak zepsuty nazwą, ale powiedziałem jedno, to pójdzie dla ozdoby. Niektóre coś ładnie dla ozdoby jest. Palety muszę palety wszystkie rozwalić, żeby mieć akurat do spalenia, żeby było w domu ciepło na zimę. I puste big bagi dla ozdoby. I Claas kupiony na Goczkowie, czyli te boczkowe akurat powiększone. Bo ja zostawiłem te same maszyny, co były poprzednio, żeby ten klimat miał. New Holland to jest Claas 98 Dominator, bo zamkniętymi oczami akurat powiedziałem. Bo chciałem coś spróbować, pamięciówkę. Sobie tak ćwiczę sobie pamięć. A tu jest mój dom. Nowoczesny dom, nowoczesne czasy, nowoczesne życie. I tak trzeba, widzowie, żyć na XXI wiek. Bo jak będzie miał dom biedny, to zaraz ci powiedzą, że ty mieszkasz akurat oczywiście na bagnie. A agromasa tutaj mam rozsiewacza wapna i nawozu, bo tutaj chciałem powiedzieć, są duże pola, takie 30 hektarów, 12, 20. Powiedziałem to, co wiem, to, co myślę, to powiedziałem, to, co potrafię. Może być 50 hektarów, jakieś pole się znajdzie. To, co wiem, to powiedziałem, proszę to uszanuj. Powiedziałem, żeby widzowie akurat mogli to zrozumieć.
Duże pola, takie typowo pegierowskie. Powiedziałem to, żeby widzowie też mogli to akurat porównać, żeby wiedzieli, o co chodzi. Jak ja się nie znam, to widzowie mogą mnie poprawić i mnie nauczyć, to wtedy będę się znał. Bo dzięki widzom czegoś się nauczę. Tutaj wziąłem Ursusa 85 i zrobiłem konfigurację taka jak kiedyś z fabryki akurat wyjeżdżał i dźwięki ma ulepszone, bo ta wersja jest niewydana. Bo dostałem od kogoś na Discordzie. Karnister paliwem. Tutaj nie będę otwierał, bo jest walne. A moje gospodarstwo będzie się zajmowało się produkcją mleka. Będę hodował krowy. Więc tu dystrybutor jest paliwem. Przepraszam, że mi bekło się, bo ja akurat jadłem przed nagrywaniem. Tutaj mam z Unii Europejskiej pieniądze dostałem, żeby zrealizować budowę większego silosa, żeby mieć więcej pojemności. I tutaj tabliczka jest. I taczką oparłem, żeby tabliczka akurat nie spadła. I tutaj napisane, że z Unii Europejskiej fundusz dostałem na budowę. Państwo dało mi pieniądze. Żebym się rozwinął, bo trzeba było papiery złożyć. Palety do rąbia... Rafała zatrudnię i on to porąbie mi do kominka. Tutaj jest jakiś magazyn, tutaj przyczepa. Kupiłem taką przyczepę, bo taka mi akurat wpadła w oko. Metal facha, będzie druga, ale pronarka. A tam jest pusto, tam jest warsztat, tu jest pusto, tu pusto, no na graty jakieś różne parkować. Co będzie potrzebne, to się dokupi. A tam jest otwarte, ale musi być, bo tam jest land, granica z krowami, gdzie mogą chodzić. Zapalę światło, żeby było lepiej, a akurat oczywiście widać. Złom, na złom trzeba wywieźć. Pustaki, jak dom się budowało, zostało. Mazur, siemnik, Unia. Tak jak było poprzednio, tak zostawiłem takie same maszyny. Nic się nie zmieniło. Może coś nowego jest, bo chciałem pograć tym, co jest, akurat nie korzystałem maszyn. Z Unii Europejskiej fundusz zostałem. Inwestycja z Unii Europejskiej zostałem. Jedno, to mi te słowo akurat wypadło z głowy. Jak mi się przypomnie, to ja akurat oczywiście powiem, jak te słowo się nazywa ogólnie, jak ten fundusz się...
Wypadło, nie mogę, widzę, coś wyleciało z głowy. Kultywator całodobowo, oporowo przysłowiowy taki, trzy kultywatory mam. Bo to na różne hektary. Na miejsce, na średnie, na duże. Kosiarka Krone, a nie Pottingera? Tak, Pottingera. Sorry, przepraszam, widzę, że źle powiedziałem, bo się pośpieszyłem się. Kto się śpieszy, kto się śpieszy, ten diabeł się cieszy i z Damiana wtedy będzie się cieszył. A tutaj Pottinger. Fajny, podoba mi się, kiedyś korzystałem i przyjemnie mi się nią robiło. Oryginalny z postawki gry, kultywator Kuch Multimer L300. Fajny. Fajny, bo kiedyś akurat go używałem i mi się przyjemnie nim się pracowało. Tutaj mam pług 8 skibowy. Dlaczego 8 skibowy? Bo jest akurat obracany na dole i na górze. I sobie możecie akurat policzyć i pomyśleć, co wtedy będzie z geniusem. Tu jest 4 i na dole 4, to jakby było jedno podrywkowy, to było 4 skibowy. A jest podwójnie, na dole, na górze, można powiedzieć, że to 8 skibowy. Oryginalny przesąsacz, podoba mi się, też trzeba wykorzystać oryginalne maszyny, żeby nimi się pobawić. A tam gruz jest. Trzeba wywieźć do żwirowni. Tam gdzie się gruz akurat się oddaje. I za to pieniądze dostanę. Wiciona to jest, widzowie. Fanex 604. Powiedziałem co wiem, co pomyślałem i chyba popodałem dobrze powiedziałem. Liner 500, klasa, zgrabiarka, fajna, lubię klasy, bo mi się podobają. Złom, drewno, złom na złom, drewno do kominka, krajzega, header od tego klasa z postawką do kukurydzy, czyli stół do kukurydzy, taki specjalny, nie do kukurydzy, sorry, przepraszam widzowie, ja chyba udaru dostałem i głupoty gadam. Bo akurat najpierw coś powiem, a potem akurat pomyślę, sorry, przepraszam, wybaczcie mi, bo chyba Damian dostał udaru i gada brednie i głupoty, bo to jest stół do rzepaku właśnie. Przystawka do rzepaku, akurat ten taki stół. Ja mówię na to stół, bo ma taki kształt właśnie akurat, żeby ziaren rzepaku akurat nie pogubić. Bo to jest header z stołem do rzepaku. Możecie mnie poprawić, jak to poprawnie się nazywa, jak ktoś wie.
A tam wyjazd, wjazd kombajna. A tu jakaś tabliczka. Jakaś rozmazana, że widzowie nic nie widać. A tam widzowie pastwisko jest, bo tam akurat wypuszczam krowy na pastwisko. Tutaj muszę zamknąć, bo tutaj jest strefa, żeby krowy mi nie uciekły, bo tam jest już droga. Już wioska się zaczyna. Gram na mapie Mazury, mapa jest fajna, podoba mi się, moja ulubiona. I w ankiecie wczoraj zrobiłem Mazury, ale też była propozycja Wola Zabiegowska, ale widzowie wybrali Mazury, bo Mazury żyją, bo sąsiady. I wioska jest, klimat fajny, duże pola. I też będę często grał na live'ie. Chciałbym to połączyć z odcinkami, z live'ami, żeby ciekawiej się wam się oglądało. I silos na kiszonkę Pryzma. Przejazd techniczny. 17 to chyba prawdopodobnie były dwa silosy. Nie pamiętam, bo już to dawno było. Ale to mi akurat chodziło po głowie. Garnat, kotę. Oryginalny, fajny, wszędzie mi pasuje. Rozsiewacz gnojówki. Beczka, wóz asasyjny. Sambiarka do gnojówki. N-218 myślnik 2 rozrzutnik obornika. Made in Poland, płyta obornikowa. Park przeskoczę, żeby było szybciej, żeby nie utrudniać sobie materiał, żeby za długi nie był. Bo ja też liczę czasem. I tak wygląda nowoczesna obora. Tutaj się nie da zamknąć, bo jest ten land, gdzie krowy mają zaznaczony teren, gdzie mogą akurat przybywać. Tam ubrania są, znikają. Jak jest ciemno albo pada deszcz. To fajnie to jest zaprojektowane. A to moja willa. A tutaj wjazd, wyjazdy są. I też inwestycja z Unii Europejskiej. Pieniądze dostałem na budowę tej wiaty. Tą oborę. A tutaj jest na pasę dla krów. Silos pasowy. A tam sąsiada mam, który posiada knury. Świnie. A to tyle, widzowie, z tego, co ja akurat wam pokazałem, bo muszę siewy, kultywacja, orka, takie rzeczy pogarnąć na live, bo tego jest za dużo u mnie nagrane. I wolę na live to robić po to, żeby mieć aktywność z widzami. I gram na modzie Season, jakby ktoś się pytał. I jest to dodatek po polsku, mam mod Season. Poland Season. I dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Widzimy się w następnym odcinku Polskiego Rolnika. Elo, elo, do zobaczenia, na razie, trzymajcie się, papa. Nara. Zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Do widzenia.